Siemaneczko, już po bardzo długiej przerwie. Będziemy teraz grać w Escape the Prison. A, nie wyjaśniłem wam, dlaczego była taka długa przerwa. Było to spowodowane tym, że wyjechałem na wakacje. Patrzymy, czy jest język polski. Ale nie ma, to biorę English.
You're under arrest.
Dobra, czyli mogę już stwierdzić, że ta gra będzie chyba napakowana y, tymi y, reklamami, dlatego że już po pierwszych sekundach grania już muszę oglądać reklamy. Dobra, zaczynamy w celi. Przychodzą do nas policjanci i się z nas śmieją. O, paczuszka.
I've already checked it for anything useful.
Ciekawe, co w niej. Mhm. Bo sobie pobierałem grę. Dobra, zaczynajmy jeszcze raz. Dalej. O, torcik, jak fajnie, że ktoś o nas pamięta. I co mamy? O, mamy pilnik, energy drinka, teleporter, rocket launcher, telefon, drill. Ja może wybiorę energy drinka. <laughs> Zrobiłem sobie zdjęcie na miniaturkę. Dobra, już, już. <laughs> No i pięknie. Po co się martwić o policję? O, od razu sobie wszamię jedzonko. Mhm. Mm. Aha, w za dużej ilości wypiliśmy. Mm. To wybiorę teraz pilnik. Mm. Wezmę Caldor, bo chyba z okna wypadniemy, tak mi się coś czuje. Oj, nie zdążyłem.
Aha, czyli dobrze powiedziałem, że ta reklama będzie napakowana, znaczy, że ta gra będzie napakowana reklamami. Dobra, mogę podgłośnić. Mm. Tap. Tap. <laughs> Hmm. O. Kolejni przyjaciele złodzieja. Mm. Co tu wziąć? Wezmę najpierw yy, plącza. Czy tam linę. A. Oj. <laughs> Bardzo mądrze pomyślano. To teraz wyjdę do kanalizacji, czy znaczy do rur. Nie do kanalizacji. Gdzie wychodzimy na dachu więzienia. Mm, co tu by wziąć może? Przystawki wezmę. O nie. Jej, uciekłem.
Konać.
Najszybsze ucieknięcie z więzienia. Poradnik tylko na kanale Igor Gaming. <laughs> Dobra. To zacznijmy jeszcze raz. Retry from start. Albo kliknę menu jeszcze. English, play. Dobra. Kolejna reklama. Jakby mogło obejść się bez reklamy. Jeśli ktoś napisze w komentarzu, ile było w tym odcinku reklam, poserduszkuję ten komentarz. Kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, to już widzieliśmy, to zrobię skip, to, to teraz wezmę teleporter. Yy, musieliśmy się zrespić akurat po środku. Dobra. To teraz weźmę, wezmę Rocket Launcher. <laughs> Nie. O nie.
Hehe. Yy, no. Kolejna reklama. Bardzo was przepraszam za tę reklamę, ale nie mogę nic zrobić. Mm. To wezmę teraz telefon. September dziewiąty.
Witness, please continue your testimony.
Rozprawa sądowa.
Okay. I was riding alongside my partner and the other man, but suddenly spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
To się nazywa wejście z klasą.
Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
O, nie wiem, wezmę teleporter. Nie rozumiem do końca, o co chodzi.
What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I... <laughs> I was just kidding. Let me... This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin.
Mhm, dobra. To wybiorę retry. To teraz wezmę... No, teraz wezmę ten teleporter i prezent.
What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I... <laughs> I was just kidding. Let me... This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin.
No nie, no znowu źle. Reklama. Dobra. Retry. To teraz co tu można wziąć? Jakieś pismo, doktorat.
What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I... <laughs> I was just kidding. Let me... This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin.
Aj. Znowu nam mi się nie udało. To co tu by może wziąć? Worek z pieniędzmi.
Is, is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? He was inside the bag.
O, w końcu coś się zadziało.
It's impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying?
Jest, może w końcu dobrą odpowiedź wybrałem.
My client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from the tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. So it's come back to haunt him now. You guys can't, you can't, this, this can't be happening to me!
I co?
Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin.
Jest. <laughs> Dobra. Tym sposobem też się nam udało. To teraz zostaje nam tylko drill. Ach, jak zapaliło. Aha, czyli znowu jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy. Tu wybiorę crowbar. Ale może będą jeszcze jakieś opcje.
Well, uh... Uh...
Jest. Aj! Nie zdążyłem. O nie, to ta reklama. Nie, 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 nie. Trzeba szybko pominąć. No to jeszcze raz. Teraz by się przydało skręcić. Skręć. Aha. A co jeszcze wezmę to prosto. Czy tam w drugą stronę, żeby skręcić?
<gasps> Ale bohater. Get ready, yes. Aha. Czyli jak widzimy, jak klikniemy drilla, nie możemy ukończyć gry. Dobra, więc tak bym zakończył takim akcentem strzelaniny nasz dzisiejszy odcinek. Cześć i pa!